Cześć kochani, z tej strony Izka, a to jest kanał Zminimalizowana. No i dzisiaj jest sobota, a sobota to dzień kota i u nas dzień zakupów. Jeżeli nie mamy oczywiście zjazdu, jeżeli mamy zjazd, to ogarniamy to trochę inaczej, ale ogólnie sobota to dzień zakupów. Pokażę Wam właśnie, co dzisiaj kupiliśmy. Ogólnie te zakupy, jeszcze do tego jest dwie paczki mięsa mielonego i trzy paczki schabu. Natomiast już to włożyłam do lodówki, żeby, żeby było w lodówce i jeszcze do tego mamy mrożonkę groszku. Za wszystkie te zakupy w Auchan zapłaciliśmy w Auchan zapłaciliśmy pięćset trzydzieści jeden złotych za jedno, za schab trzydzieści trzy to pięćset sześćdziesiąt siedem złotych. I jeszcze kupowaliśmy wędlinę w sklepie mięsnym i za wędlinę zapłaciliśmy około czterdzieści paru złotych. Musiałabym, musiałabym wziąć paragon. I za warzywka zapłaciliśmy około sześćdziesiąt złotych w sklepie warzywnym obok nas. Więc zaczynajmy. Tutaj mamy tofu, dwie paczki. E, ogólnie nie będę mówić, co będę z tego <laughs> robić, bo musiałabym wziąć e, przepisnik, bo dopiero pierwszy raz będę robić większość e, z tych rzeczy. Tak. E, tutaj soda oczyszczona, żeby była do, e, do sprzątania. E, tutaj jakieś zioła wzięliśmy w dojpakach e, i tu jeszcze pieprz. E, wzięliśmy w dojpakach, żeby, żeby mieć więcej, e, więcej tego. E, tutaj mamy mozzarelki do, sał- do sałatki i do, e, i do jakichś, no i do jakichś obiadów tam było. Tutaj ser sałatkowy do sałatki. Parówki wzięliśmy tak, żeby, żeby były po prostu w lodówce na w razie czego. My lubimy berlinki. Tutaj ser też, żeby był w razie czego, bo lubimy czasami tosty pojeść. I jogobelki, bo to sobie bierzemy na rano do pracy, śmietana do ogórków, jogurt naturalny do jakiegoś przepisu. Tutaj mamy pasztet, co mój mąż musiał wrzucić. E, dobra, <laughs> to mój mąż wrzucił. E, ricotta e, do jakiegoś przepisu, z, który sobie za, zaplanowałam w tym jadłospisie na ten tydzień. E, ogólnie te zakupy prawdopodobnie starczą nam do końca miesiąca, mam taką nadzieję. Więc to ricotta, jogurt naturalny też, żeby były e, typu greckiego do jakiegoś przepisu i naturalny zwykły też, żeby był. E, serki wiejskie e, na śniadania e, i kolację. E, Ros, tutaj zupki chińskie również mojego męża. Wymysł, tutaj mamy limonki. Limonki też mi się przydadzą do przepisu i też dobrze, żeby była jakaś limonka, bo ja lubię na przykład. Pieczarki też mamy do przepisów. Ja część zużyję do jednego przepisu, drugą część chyba do drugiego i, i resztę zamrożę. Spód do pizzy również mój mąż wziął na w razie czego, jak będzie chciał robić pizzę.
Dwie musztardy, majonez, bo nam się skończyły. Tutaj mamy oliwki i, i pomidory suszone. Ja uwielbiam pomidory suszone i oliwki i ogólnie też do wielu przepisów z książki, którą ostatnio kupiłam, nam się przydadzą. Tutaj mleczko kokosowe również do przepisu, kawa bezkofeinowa, ponieważ zauważyłam, że to na mnie lepiej działa, jak piję po południu kawę bezkofeinową, a bardzo lubię smak, także, e, także to. E, pomidorki koktajlowe do kanapek, do wszystkiego, do przepisów również. Mm, tutaj mozzarella, tutaj zioła, włoszczyzna na zupę. Dzisiaj będziemy robić zupę serową. E, papryka również do, do dwóch czy do trzech przepisów nam potrzebna. Rzodkiewka do, e, na śniadanka. E, tutaj mamy cukinię i cukinie będą mi potrzebne do dwóch albo trzech przepisów i prawdopodobnie jeszcze pójdę, dokupię cukinię do warzywniaka w międzyczasie, jeżeli mi nie starczy. Tutaj kasza jęczmienna, pęczak, komosa ryżowa, <laughs> pestki dyni i pestki słonecznika, łuskane, szczypiorek, por, również wszystko do, do przepisów, które będę robić. Szpinak, również do, część do przepisu, część pójdzie do zamrożenia. Tutaj mamy rukolę również do przepisów i do zamrożenia. E, Tutaj kupiłam sobie pudełko szklane, żeby mieć do meal prepów. Ale kupiłam jedno, bo w Auchan jest takie z, z tym takim rozszczelnianiem pokrywki i muszę zobaczyć po prostu, czy mi to się nie będzie rozszczelniać w... Czy mi się to nie będzie rozszczelniać w torbie na jedzenie. Tutaj mamy soczki pomidorowe, bo lubimy. Ja lubię, to jest mój ulubiony soczek pomidorowy. W ogóle polecam bardzo, jeżeli ktoś lubi. Tutaj banany, awokado, jakieś tam bułeczki, pieczywo i ogórki. Ogórki już też były i to jest na jutro do, na obiad, bo jutro mamy gości i robimy obiad. No i do tego jeszcze napoje. Tak, tu jakieś właśnie, to, to też na jutro właściwie te napoje, bo będziemy mieli gości. I to chyba wszystko. No jeszcze właśnie te, te mięso i, i właśnie wędlinkę wzięliśmy w kawałku i wzięliśmy dwa rodzaje kiełbaski na spróbowanie. I spróbowaliśmy, jest bardzo dobrze, dobra, także będziemy na pewno brać.
No i co? I to tak właśnie wyglądają moje zakupy. Jestem mm, załamana tym, ile one kosztowały. E, ale no też bardzo dużo kosztowały przede wszystkim te pestki quinoa, e, ale to są rzeczy, które starczą nam na, na długo. E, tak, ta cukinia też dosyć dużo kosztowała, bo kupiliśmy jej sześć. Mm, więc no, myślę, że starczy nam to na długo e, i będziemy tak działać. Dobra, to jeszcze raz szybki objazd po zakupach i dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Jeżeli Wam się podobają treści na tym kanale, to zapraszam do subskrybowania i do zobaczenia. Hej!